Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się, nie będę brał jeńców Puzzle Battle, moi drodzy, gdzie będziemy tutaj, no o ile w ogóle znajdzie przeciwnika, bo świat długi i szeroki, 8 miliardów osób, ale nikt nie chce ze mną zagrać w Puzzle Battle. Nie no, ktoś zagra, liczę do 5 ogólnie. Dobra, policzyłem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No prawdopodobnie jakieś matadory będą tutaj się pojawiały. <clears throat> Okej, słabe pierwsze ósme rzędy, to jest... To było za szybkie troszkę. <laughs> To było troszkę za szybkie, jasne, że tak. Co tutaj w ogóle się coś zwiesiło? Aha, nie można tak. Jasne. Kurczę, no to był błąd. <laughs> To był duży błąd. Cyk i w tym momencie... Czekaj, co ja mam grać? A, cyk i cyk, dobra. No! Chłop leci w ogóle, nie bierze jeńców. Białe, tak? No to białe matują. Okej, widzę to. Białe matują. Prawdopodobnie będziemy matować pionkiem. Spoko, loko, cyk, cyk, cyk. Ależ on jedzie. Dlaczego tak ostro jedziesz, dobrodzieju? Dobrodzieju, złodzieju, cyk, cyk. Trzeba tutaj szybciutko. Trzeba tutaj szybciutko nadrobić straty. Dobra, on jakieś byki strzela. To też dobrze. Bęc, bęc, bęc. A ja się rozkręcam. Nie ma żartów. Tu wisi jakby. Jasne, że wisi. No przecież nie, że wisi. I teraz nie wiem, co grać autentycznie. Nic nie wiem. I don't know. What to do, what to do. Czekaj, czekaj. Chyba tak zagramy. O, to był hetman upolowany. No, mat w jeden to zawsze cieszy oko i ucho. Jasne. Benz, tu z matadorem. Tu. Nie trafiam w guziki, a nic nie piłem. Szczerze. Jak na spowiedzi. O, to nie zmienia wiele, jakby. Gonimy drania. Gonimy drania. Cyk. Ja cię złapię jeszcze. Ja cię jeszcze złapię za ucho. Koleżko. <clears throat> Koleżkowcu. Tu. Jasne. I tu, i tu. Możemy coś wygrać. Brzmi fajnie. No, jesteś mój dzisiaj, może nie. Czekaj, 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 czekaj. Bicie, bicie, bicie. Tak, to jest to, że on musi się zasłonić hetmanem. I wówczas. I strzał. I teraz to jest po skoczku. No dobra. Ha, Beniowski. Okej, proszę pana, jeśli tak, to ja rozumiem wszystko. Tu, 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 tu. On ucieka tu. Okej. Czekaj, czekaj. A cóż to?
Tak, tak i tak. Dobra, jedziemy z tym koksem. Jakby tutaj szacha, to się okaże, że to jest mat. Dobra. Checkmate. Pytanie, którędy matować? Tędy. I cap, łubu-dubu. Pięknie. I tiri-ti-ti. Czekaj, nie zdążę. Ach, szkoda. Szkoda. No, 29 to ze skuchą. Nieźle, jeśli chodzi o te 3 minuty. Jedziemy dalej. Dawać następnego. Teraz już się nie będę powalał. Chyba. Chyba. No, się okaże. Puzzle Battle, proszę Państwa. Jadymy z tym. Czarne na posunięciu. Ok. Znowu za szybko. Będzie się psuło, czy nie? Białe matują. Dobra. Czarne na ruchu. To hetman chyba za darmo, co to biorę. Z szachem? Okej, jasne. Tu i tu. Ależ jedzie, ależ jedzie. No tak samo jak ja jedzie w sumie, nie lepiej, nie gorzej. Czekaj. No, ależ byk. Ajajaj. Boli. Strasznie boli. Ale wtedy też było podobnie i jakoś przeżyliśmy. Dobra, tą katastrofę. Kurde. Mhm. Przesłona tutaj. Ha, tędy się ładujemy. No co, on stanął w miejscu, zawiesił się chłopaczyna. To, chłopaczyna się zawiesił. Marek Górka w ogóle. Maro, siema! <laughs> Kim jesteś, kimkolwiek jesteś, Marku Górko. Ruch czarnych, to chyba tak. Ojej. <clears throat> I co wtedy, matnie? Marek Górka, no popatrz go. Panie Marku Górko, to jest ciekawa sprawa. Mhm. Panie Marku Górko. Czy ja mogę panie Marku Górko nazwać ten film Gram z Markiem Górką? <laughs> Wej, to by było piękne, białe, tak? Bicie. A Marek Górka gra ze mną. <laughs> Gdzie jest Rodo, ja się pytam. Ruch czarnych. I szach później hetmana zdobywaliśmy. Brzdęk. Czekaj waś. I tutaj? No, jest szach, ja wiem, widzę. I tu szach. I tu szach. Jeszcze dalej będzie mnie trenował. No nie, bez jaj. Tu, tu. Wolne piony muszą być pchane, puszowane, jak to mówi serdeczny kolega Tomasz Jaskółka. Tu mnie chciało szukać, ale na gońca under promotion nie ma lipy ruch białych. Benz z matem? No jasne, że tak. Benz i czekaj, czekaj. Benz. Panie Marku Górko, jak panu idzie? Czy jest wszystko w porządku? Panie Marku, 2-7. Ja bym tu dał szacha ogólnie, jakbym miał grać tak. <laughs> Byś dał szacha. Pan Marek Górka zaraz mnie tu ogra i będzie. Odciągamy obrońcę. I tu wieża wisi na końcu. Mhm. Szach. Strzał, strzał i widły. Zaciągamy. Ale jedzie, patrzcie, jedzie chłopaczyna. No, pięknie, pięknie. <laughs> No niestety. Nice, ale dużo byków na początku. Ale jaki elegancik, nie ma to tamto. Co to trzeba było? Co tu należało? Tu należało, proszę pana. No znowu to samo dać szach. No, takiego szacha na odciągnięcie. A tam? A tu? A tu należało co? To ja źle zrobiłem? Co ja źle zrobiłam? <laughs> Jak to było w Borewiczu? Ty podwalił hetmana, ja nie widziałem. <laughs> Dobra, dziękuję za uwagę, moi drodzy. Życzę udanego wieczoru.